Kilka tygodni temu, bo pamiętam na live'ie to śledziłem z widzami, że na tej konferencji padnie jakieś oświadczenie odnośnie pana Pawłowskiego. I już zbliżamy się do końca i tego oświadczenia nie ma.
Oświadczenie pana Pawłowskiego różniło się od oświadczenia, jakie było rzeczywiste i wszelkie rzeczy związane z panem Pawłowskim będzie wyjaśniał Krzysztof w wywiadach.
Bo wiesz co,
Nie jestem w stanie więcej informacji na ten temat udzielić. Tyle.
bo ja mam i jedno oświadczenie, i drugie. I ja przynajmniej, bo ja się czuję trochę, że też go skrzywdziłem na tym cage'u, pana Pawłowskiego, bo w momencie, kiedy ty mi powiedziałeś, że on żądał podwyżki 600%, ja po prostu przyjąłem to jako prawdę. A prawda jest zgoła inna, bo wcześniej, i teraz mówię ja już w imieniu pana Pawłowskiego, bo jestem z nim po rozmowie i tak dalej i też nie chcę tego chłopaka zostawić na lodzie, bo on nie ma możliwości wypowiedzenia.
Nie ma problemu, możemy dywagować.
Chodziło głównie o to, chciałem po prostu te 600% wyjaśnić, że pan Pawłowski rozliczał się miesięcznie. I faktycznie, gdy porównamy tą kwotę, którą dostawał, do tej kwoty, którą zaproponował, to jest sześciokrotnie większa. Tylko że to rozliczenie nowe, które zaproponował, już miało być za prowadzenie gali. Gala odbywa się raz na 3 miesiące. I prosta matematyka wskazuje, że on nie chciał razy 6 wynagrodzenia, tylko wychodzi wtedy razy 2. A ty powiedziałeś mimo wszystko, że żądał 600% podwyżki, co jest nieprawdą.
Masz złe informacje, bo mówimy o rocznych dochodach. Roczne dochody różniły się o 600%.
Ja mam takie informacje, że on się rozliczał, miał miesięczną pensję u was.
To masz złe informacje. To masz złe informacje.
Mam. Dobrze, no to będziemy to wyjaśniać, ale...
Możemy to wyjaśniać, ale masz złe informacje.
Bo ja rozumiem roczne, ja rozumiem w pełni roczne, to takie wiesz, miał...
Suma rocznych dochodów różniła się o 600%.
Potwierdza to, że suma rocznych przychodów, jakie miał, a versus jakie miałby dostawać, różni się o 600%.
Tak, tak.
Okej, dobra.
Jesteśmy pewni tego, co mówimy.
Jesteś tego pewien, okej.
Nie podawalibyśmy tego oświadczenia, gdyby nie było. Arek,
No dobra, a sprawa ultimatum, czy on faktycznie powiedział, że stawia ultimatum, czy to była kwota rzucona do negocjacji? Bo obiecywaliście, że się na tej konferencji weźmiecie go w swoją obronę i odwołacie te słowa ultimatum i że terroryzował, a tego nie zrobiliście i ten chłopak zostaje teraz w oczach widzów jako ten, który terroryzował Fame MMA, na którym się wybił.
to jest Arkiem.
I to jest dla niego krzywdzące według mnie.
Myślę, że po tej konferencji będziemy mogli o tym porozmawiać i damy ci do dyspozycji stosowne informacje, z którymi zrobisz co chcesz i tyle, bo ja nie jestem osobą od mechanizmów kontraktowych. Tymi rzeczami zajmuje się też zarząd.
I mam wrażenie, Sylwek, że twoje zagranie w tym momencie też jest, kurwa, w jakiś sposób determinowane tym, że jesteś bohaterem Watahy, który ciągnie pochodnie. I też to trochę jest takie coś, że trochę nabijasz ten hype, nie?
Nie, bo Boxdel, dobrze wiesz, że, bo nawet wrzuciliście to na Instastory, że będzie oświadczenie, oświadczenia nie ma. Powiedzieliście, że odwołacie słowo...
Dostaliśmy od Arka... To jest sprawa pomiędzy nami a Arkiem i cały czas z Arkiem wysyłamy sobie korespondencję. On wysłał nam jedno sprostowanie, my wysłaliśmy mu drugie i sprawa się cały czas ciągnie. Nie byliśmy w stanie, jeżeli dojdziemy do porozumienia, no to stanowcze, to oświadczenie wydamy, nie?
Nie, ja też nie chcę, żebyś mnie, wiesz, źle zrozumiał, że tutaj atakuję, po prostu praktycznie 2 godziny temu rozmawiałem z Arkiem i mówił mi zupełnie co innego, ale spoko, zostawiam temat, jeśli twierdzisz, że jest inaczej.
Tak, ale tak, ale czy Arek pokazywał ci kalkulacje i tak dalej wszystkie?
Mhm.
Okej, no to my myślę, że możemy zrobić to tak, że po konferencji będziemy o tym, porozmawiamy o tym po prostu.
Dobra, dobra.
Dobra, panowie, bo Kizo chce wstać tutaj od stołu. <laughs>